Magdalena Drohomirecka, tematy dnia. Witam Państwa, witam mojego gościa, ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski.
Witam serdecznie.
Spotykamy się dzień przed spotkaniem, przed uroczystością zapalenia zniczy pod konsulatem ukraińskim w rocznicę Krwawej Niedzieli, czyli ludobójstwa na Kresach na Wołyniu. Ja szukałam w statystykach coś na temat wiedzy społeczeństwa polskiego o, o tym zdarzeniu z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Dotarłam do jakiejś takiej statystyki, czterdzieści dziewięć procent nie wie nic, siedemnaście procent coś słyszało, dwadzieścia procent wie, ale mało, czternaście procent wie dużo. Niewiele, nic. To, to jest chyba jakaś nie najświeższa statystyka, ale sądzę, że nic się w tej kwestii nie zmieniło. Dlaczego?
Przede wszystkim od dwudziestu lat w wolnej Polsce, ze względów, no, przykro to powiedzieć, politycznych, nie chce się powiedzieć prawdy o ludobójstwie, które zostało dokonane przez nacjonalistów ukraińskich z Ukraińskiej Powstańczej Armii na Kresach Wschodnich w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem. No jest to wina kolejnych ministrów edukacji narodowej, którzy nie wprowadzają tego tematu do podręczników szkolnych, jak i wina także kolejnych ministrów spraw zagranicznych, którzy no, z jednej strony chcą niepodległej Ukrainy, ja też jestem za niepodległą Ukrainą, natomiast jakby na ołtarzu tej przyjaźni kładą pamięć o pomordowanych. No i to jest błędne koło.
No właśnie, bo ja bym do tej edukacji chciała wrócić. Nie ma tego w podręcznikach. Jutro zapalenie zniczy pod, pod konsulatem. Czy to jest jakaś forma edukacji?
Tak, świadomie od pewnego czasu rodziny pomordowanych na Kresach dosłownie wychodzą na ulicę, bo uważają, że już nie ma innego rozwiązania. Kolejne ekipy rządowe składają puste obietnice i nic w tej sprawie nie robią. I dlatego jutro, czyli w piątek dziesiątego listopada, w przeddzień tej rocznicy sześćdziesiątej szóstej, tak, przepraszam, dziesiątego lipca, w przeddzień tej rocznicy zapalamy znicze o godzinie dwunastej pod konsulatem Ukrainy na ulicy Beliny Prażmowskiego cztery i wręczamy panu konsulowi list rodzin pomordowanych do prezydenta Wiktora Juszczenki, pani premier Julii Timoszenko, żeby wreszcie pozwolono po dwudziestu latach postawić krzyże na mogiłach, bo zdecydowana większość mogił zbiorowych i Polaków, i Żydów, i Ormian, i przedstawicieli innych narodowości pozbawiona jest upamiętnienia.
dziesiątego lipca. Nie szkodzi.
Natomiast w Tarnowie jedenastego lipca o godzinie siedemnastej przy pomniku kresowym na Starym Cmentarzu też zapalamy znicze.
Też uroczystość. sto pięćdziesiąt tysięcy bezbronnych ludzi, tak się oblicza ofiary tej rzezi. Skoro mówimy o tym, że ciągle brak jest edukacji, wykorzystajmy tych kilka minut, które mamy teraz i może w dwóch zdaniach, może ksiądz powie, na podstawie zresztą napisanej przez siebie książki o przemilczanym ludobójstwie na Kresach, jak doszło do tej tragedii wtedy, co to było?
Tym, czym dla Żydów był Holokaust w czasie drugiej wojny światowej, tym dla Polaków mieszkających na Kresach Wschodnich było ludobójstwo dokonane przez nacjonalistów ukraińskich, zaplanowane i przeprowadzone bardzo systematycznie. Zginęła ogromna większość Polaków mieszkających głównie na wioskach, głównie kobiety, dzieci i starcy, którzy byli zabijani no, w barbarzyński sposób, w taki sposób, jaki nawet tego nie stosowali Niemcy czy Rosjanie. Apogeum tego ludobójstwa było w niedzielę jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Wołyniu. Tu świadomie wykorzystano niedzielę, że Polacy schodzą się do kościołów i oddziały U P A uderzyły na sto sześćdziesiąt siedem miejscowości, gdzie były kościoły, kaplice i w czasie mszy świętych po prostu podpalano kościoły, były one drewniane, mordowano ludzi, mordowano także księży. Wielu kapłanów, którzy rozpoczęli tą mszę świętą, nigdy jej nie dokończyli.
Te akcje zresztą prowadzone były od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i często właśnie w kościołach wykorzystywano ten moment, kiedy zbierali się
Tak, później również na ziemi tarnopolskiej, lwowskiej, ziemi stanisławowskiej wykorzystywano takie momenty jak na przykład Wielki Tydzień, Wielki Czwartek czy Wigilię Bożego Narodzenia, więc wtedy, kiedy po duże zgromadzenia i mordowano wszystkich.
te duże zgromadzenia.
I do dnia dzisiejszego strona polska jakby ucieka od tej pamięci, strona ukraińska świadomie fałszuje, dlatego niedawno protestowaliśmy pod Katolickim Uniwersytetem Lubelskim przeciwko doktoratowi dla Wiktora Juszczenki i do dnia dzisiejszego te mogiły są nieupamiętnione. Nam nie chodzi o politykę, tylko o upamiętnienie tych rodzin.
I mamy możliwość upamiętnić te rodziny, mamy możliwość upamiętnić ten dramat tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, proszę Państwa, jutro o godzinie dwunastej pod konsulatem ukraińskim na Beliny Prażmowskiego.
Tak. dwunastej.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.